Cześć wszystkim, z tej strony Corgi, a dzisiaj mam dla Was haul Barbie, e, dlatego zapraszam Was do oglądania. Dzisiaj będzie dużo takich unikatów, tak mi się wydaje, e, ale w każdym razie bardzo się cieszę. Będę Wam wszystkie lalki pokazywała i dodatki, e, wszystkie są z Vinted. Mm, Ostatnio właśnie mi się udało je zdobyć, spełnić trochę swoich lalkowych marzeń, dlatego zapraszam Was do oglądania. E, Zaczniemy sobie tylko od takiego dodatku. To jest sukieneczka, taka zwykła niebieska, bo nie mam lalki do Erki z Barbie Księżniczki Żebraczki, dlatego stwierdziłam, że po prostu będę szukała jakiejkolwiek niebieskiej sukienki i znalazłam taką za około dziesięć złotych. Bardzo mi się podoba i myślę, że będzie do niej pasować. Pokażę Wam też lalkę właśnie z mojego dzieciństwa, którą kupiłam za dziesięć złotych na O L X-ie, plus oczywiście dostawa. Jest to lalka, która przyszła w takiej średniej sukience, średniej kondycji. Ja w ogóle tą sukienkę, e, wyrzucę, wymienię jej ciuchy, chociaż ma jakieś buty na sobie, to jest plus, ale to jest od Barbie Malarki, jeśli się nie, nie mylę. E, tak, włosy ma w okropnym stanie, w ogóle jest taka średniawa, ale chcę ją po prostu sobie przerobić, żeby była śliczna, cudowna i żeby ona była sama zadowolona z siebie i ja z niej, więc niedługo pewnie jakiś wleci filmik z przerabiania lalki na śliczną. No. I teraz nadchodzą najlepsze rzeczy moim zdaniem. Najpierw pokażę Wam, ta lalka jest w takim średnim stanie, ale... Ojej, spadł jej naszyjnik. Ale mimo wszystko jestem szczęśliwa, że ją mam. Mamy tu Barbie jako Annikę z Barbie i Magia Pegaza. Kupiłam ją chyba za około sześćdziesiąt złotych, tak mi się wydaje, plus przesyłka. Nie jest w jakimś świetnym stanie, ale bardzo mi się podoba. Ma loki, które wymagają odświeżenia, ale ogólnie jestem bardzo szczęśliwa, że jestem jej posiadaczką. I myślę, że Barbie, z której cieszę się w tym momencie najbardziej. E, zapłaciłam za nią osiemdziesiąt złotych i wiem, że brakuje jej, e, na pewno skrzydeł i tak dalej. Jej włosy są w stanie bardzo średnim. E, no, ale pokażę Wam ją. Jest to Barbie Odetta z Barbie Jezioro Łabędzie. Bardzo mi się podoba, ma taki delikatny makijaż i jest prześliczna, tylko właśnie wymaga odświeżenia. Nie ma tych swoich świecących skrzydeł, ale może mi się uda kiedyś je nabyć. W każdym razie bardzo mi się podoba. Tak wyglądają moje nowe lale, wszystkie razem. Wszystkie wymagają odświeżenia, ale jestem tak zadowolona, że je mam, bo spełniają się moje lalkowe marzenia. Także tak to wygląda i to by było na tyle w tym lalkowym filmie. Jeśli chcecie więcej, to lajkujcie, subskrybujcie i komentujcie przede wszystkim. Zapraszam Was do oglądania pozostałych filmów i do zobaczenia w kolejnym filmie. Pa, pa!